Jak wielka to była sprawa. Ilustracją tej wielkiej sprawy, ilustracją tej wielkiej sprawy są na dzisiejszym naszym zjeździe dwie postacie. To jest druh Andrzej Borodzik i ja, którzy pomimo już siwiejących włosów jesteśmy tak mocno związani z Otwockiem, z środowiskiem harcerskim, że to, no, może niektórzy powiedzą, że to jest nieprawdopodobne, to jest trudne do uwierzenia, żeby tak się rozmiłować w Otwocku i w harcerstwie otwockim. I to druhom chcę właśnie przedstawić jako dowód Szarych Szeregów, harcerzy Szarych Szeregów, tej pięknej, legendarnej organizacji, która na trwałe weszła do historii Polski. Dziękuję bardzo.